Opony w podwoziu samolotu nie pękają, ponieważ zaprojektowano je dla obciążeń 4 do 5 razy większych niż te, które występują podczas lądowania. Koło może się zniszczyć, ale opona nie pęknie. Ta wskazówka, opierająca się na ludzkiej psychologii, może pomóc Wam w wybraniu najkrótszej kolejki na lotnisku. Jeśli jest kilka kolejek do odprawy, stańcie w tej po lewej stronie. Uważa się, że w ten sposób szybciej dotrzecie do celu, a większość ludzi jest praworęczna i intuicyjnie wybiera kolejkę po prawej. W trakcie lotu wasza skóra może być przesuszona. Dzieje się tak ze względu na niski poziom wilgotności w kabinie. Weźcie ze sobą dobry krem nawilżający, aby dać skórze chwilę wytchnienia na pokładzie. Czy wiecie, że podczas lotu piloci zawsze jedzą różne posiłki? To na wypadek, gdyby jeden z nich się zatruł. Wtedy drugi będzie w stanie sterować samolotem. Stolik przed waszym fotelem to jedna z najbrudniejszych powierzchni w kabinie. Dlatego pamiętajcie o częstym myciu rąk i wyczyśćcie stolik chusteczką antybakteryjną. Jeśli siedzicie przy przejściu, możecie zyskać więcej miejsca, aby rozciągnąć nogi. Wystarczy, że naciśniecie przycisk znajdujący się na spodzie podłokietnika. Podłokietnik się podniesie, dając wam więcej miejsca na nogi. Dzięki temu nie będzie też wbijał wam się w bok. Oto dlaczego wyłącza się światła w kabinie. Pasażerowie muszą przywyknąć do ciemności na wypadek awaryjnego lądowania w nocy. W ten sposób oczy przyzwyczajają się do braku światła, co ułatwia ewakuację. Obsługa pokładowa prosi o odsłonięcie roletek w oknach, aby widzieć, co dzieje się na zewnątrz. Dzięki temu mogą określić najlepszą drogę do ewakuacji pasażerów w przypadku sytuacji alarmowej. Większość samolotów pasażerskich jest biała, ponieważ ten kolor najlepiej odbija promienie słoneczne i zapobiega nagrzewaniu się samolotu. Biała farba jest też tańsza. Dodatkowo obsługa techniczna z łatwością jest w stanie dostrzec uszkodzenia na białej powierzchni. W trakcie lotu lepiej nie podejmować ważnych decyzji. Na takiej wysokości mózg nie otrzymuje dostatecznej ilości tlenu, co ma negatywny wpływ na jego funkcjonowanie. Żucie gumy, twardych cukierków i miętówek może pomóc w uniknięciu nieprzyjemnego uczucia zatykania uszu w trakcie startu i lądowania. Nie chodzi tu jednak o sam cukierek. Czujecie się lepiej ze względu na przełykanie. Ziewanie także jest pomocne. Guma do żucia pomaga przy okazji pozbyć się nieświeżego oddechu spowodowanego suchym powietrzem na dużej wysokości, które dosłownie wyciąga wilgoć z ciała. Zbyt suche powietrze może sprawić, że będziecie czuć objawy przeziębienia, a atmosfera w kabinie wysusza nos i gardło, powodując nieprzyjemne symptomy, które zazwyczaj znikają od razu po lądowaniu. Woda używana do przygotowania kawy i herbaty w samolocie nie jest zbyt czysta. Jasne, firmy lotnicze obecnie stosują dobre filtry do wody, ale jednak lepiej poprosić o wodę w butelce, jeśli chce wam się pić.
Niewielki trójkąt na ścianie nad waszym fotelem pełni istotną funkcję. Trójkąty te oznaczają okna, przez które można dostrzec migające wskaźniki. Sygnalizują one wysuwanie podwozia i zamknięcie klap. Powiedzmy, że pilot odkryje jakiś problem. W tej sytuacji stewardesa biegnie do odpowiedniego okna, aby zobaczyć, co się stało. Dla pasażerów jest to jednak tylko dobre miejsce do robienia zdjęć, ponieważ doskonale widać stamtąd skrzydła. Fotele na środku kabiny nad skrzydłami są najlepsze, jeśli cierpicie na chorobę lokomocyjną. Ten obszar jest najlepiej wyważony i najmniej się trzęsie podczas turbulencji. Jeśli w trakcie lotu czujecie niepokój, poćwiczcie przed wejściem na pokład. Trening pomaga obniżyć poziom stresu i powoduje uwalnianie endorfin, czyli hormonów szczęścia. Dodatkowo aktywność fizyczna pomoże zrekompensować czas spędzony na siedzeniu bez ruchu. Turbiny są umieszczone pod skrzydłami, ponieważ dzięki temu serwisowanie silników jest tańsze, szybsze i łatwiejsze. Wcześniej turbiny umieszczano w ogonie. Naprawa wymagała użycia drogiego sprzętu i trwała dłużej. Gdy zaczęto instalować silniki poniżej skrzydeł, ceny biletów spadły. Wyobraźcie sobie, że lecicie balonem. Pod czaszą widzicie zainstalowany palnik. Ogrzewa on powietrze wewnątrz czaszy, przez co balon unosi się w powietrzu. Turbulencja to w zasadzie takie samo rozgrzane powietrze, ale wytworzone przez naturę. Gdy temperatura powietrza rośnie, samolot unosi się. Gdy temperatura spada, maszyna opada, a pasażerowie czują się jak na kolejce górskiej. Strumień gorącego powietrza pozostawiony przez inny samolot także może doprowadzić do turbulencji. Dochodzi do nich podczas większości lotów, ale zazwyczaj są tak delikatne, że pasażerowie ich nie odczuwają. Czy wiecie, że samoloty mogą lecieć nawet po awarii jednego z silników? Piloci w takich sytuacjach nadal są w stanie sterować samolotem i bezpiecznie wylądować. W trakcie lotu pasażerowie mogą odczuwać niewielkie przechylenie, ale w większości przypadków nie zdają sobie nawet sprawy z tego, że lecą z jednym silnikiem. Rogówka oka czerpie tlen z powietrza, a nie z krwiobiegu, dlatego podczas lotu oczy mogą wysychać. Włóżcie do torby krople, aby zapewnić im nawilżenie. Zabrania się wnoszenia dużych ilości płynów na pokład samolotu, ponieważ niektóre niebezpieczne substancje łatwo rozpuszczają się w wodzie. Jeśli samolot musi wylądować na wodzie, jego skrzydła tworzą coś w rodzaju poduszki ratunkowej. Puste zbiorniki paliwa umożliwiają unoszenie się na wodzie. Przy okazji zatonięcie samolotu może trwać od 10 minut do 60 godzin. Wszystko zależy od modelu, pogody i umiejętności pilota. Uśmiechnięte stewardesy, które witają was na pokładzie, zazwyczaj trzymają ręce za plecami. Chowają w nich urządzenie służące do liczenia wsiadających pasażerów, aby upewnić się, że wszyscy są w kabinie. Mimo tego, co ludzie mówią na temat jedzenia w samolotach, w rzeczywistości nie jest ono takie złe. Problemem jest zmysł smaku. Powietrze w kabinie wysusza jamę ustną, co przytępia smak potraw. Dlatego linie lotnicze dodają do posiłków dużo soli i przypraw.
Czy to prawda, że podczas lotu włosy rosną szybciej? Nie, naukowcom nie udało się tego udowodnić. Mit ten pojawił się w pierwszej połowie XX wieku, gdy niektórzy pasażerowie zauważyli, że ich zarost szybciej odrasta w samolocie. Bóle głowy podczas lotu są czymś normalnym, zwłaszcza po starcie. Wznosicie się na wysokość większą niż Mount Everest w ciągu zaledwie 10 minut. Zmiany występują tak szybko, że organizm nie zdąży się do nich przystosować. Pasy bezpieczeństwa w samolotach zapina się na brzuchu, aby zapobiec uderzeniu w sufit podczas turbulencji. Gdy do nich dochodzi, samolot wznosi się i opada, ale pas utrzymuje was na miejscu. Natomiast pasy w samochodach chronią przed uderzeniem do przodu. Samoloty są zabezpieczone przed piorunami. Nawet jeśli piorun uderzy, pasażerowie tego nie odczują. Samoloty mają aluminiową powłokę, która przewodzi prąd elektryczny, ale nie przepuszcza go do wnętrza. Także zbiorniki paliwa i części elektroniczne mają dodatkową ochronę. Fotele samolotowe są takie niewygodne, ponieważ linie lotnicze próbują pomieścić w samolotach maksymalnie dużo pasażerów. Z tego samego powodu między siedzeniami jest mało miejsca. Dwa dodatkowe rzędy to 12 pasażerów więcej. Ponadto firmy obniżają wagę foteli, aby oszczędzać na paliwie. Nawet pozornie niewielkie dodatkowe obciążenie może kosztować linie lotnicze tysiące dolarów. Przy okazji wasze siedzenia mają ognioodporną powłokę. Jest potrzebna, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się ognia w przypadku pożaru. Pracownicy lotniska przewożą nieodebrany bagaż do magazynów. Jeśli właściciel nie zgłosi się po niego w ciągu 3 miesięcy, bagaż jest wystawiany na sprzedaż w wyspecjalizowanych sklepach. W przeszłości na pokładzie samolotu nie można było korzystać z telefonów komórkowych, ponieważ miało to negatywny wpływ na nawigację. Sygnały radiowe mogły zakłócać ustawienia urządzeń elektronicznych w samolocie. Maski tlenowe wypadają nie tylko podczas silnych turbulencji, lecz także przy dramatycznych zmianach ciśnienia w kabinie. Pasażerom nic nie grozi, jeśli założą maski, ale takie sytuacje uznawane są za groźne, a piloci robią wszystko, aby obniżyć samolot na bezpieczną wysokość i umożliwić pasażerom oddychanie bez masek tlenowych.